Zanim obecna właścicielka miała salon, księga sterylizacji wyglądała tak, czyli wszystko podrukowane, z datami, wypisane, a obecna nie dbała ani o autoklaw i wygląda tak. Pusto. Nada. A wiecie dlaczego? Padniesz. Padniesz, nie? Kiedy będzie mąż z drukarką? Jak dziś nie wstawimy pakietów, będzie musiał odwołać wszystkie wizyty. Bo autoklaw nie działał, bo...
Powiedz mi to w skrócie, to nie musi być słowo w słowo.
Dobrze, bo ja już teraz tego na szybko nie znajdę. Autoklaw nie działał, bo miał zapchaną pamięć USB i wystarczyło wszystko wydrukować, żeby się ta pamięć mogła oczyścić, wyczyścić, tak? I by już szło normalnie dalej sterylizować. Ale tu kabla nie umieli znaleźć. Normalnie kabla, nie? Oglądasz, robisz zdjęcie, idziesz do sklepu, mówisz, poproszę kabel do takiego wejścia, tak?
I o to się trzeba naprosić?
I o to się po prostu Ania nie umiała naprosić, bo i nie umiały przez to wysterylizować narzędzi, bo tu drukarki nie było, więc nie było na czym drukować, bo też kabla nie było. No po prostu obłęd. Tacy ludzie nieogarnięci po prostu otwierają biznesy, a potem pracownicy przeżywają taki stres, że to jest...
No, faktycznie, przychodzi klientka, a potem to będzie na stylistkę, że co to?
Tacy ludzie fundują taki stres innemu człowiekowi. Tak, że to stylistki wina. I odpowiedź pracodawcy, szlag mnie trafi, jaki to kabel ma być? Albo przejściówka, żeby go podłączyć. Jak można pracownikowi takie coś napisać? Szlag mnie trafi. To jest tylko widać słabość tej osoby, że już jej nerwy puszczają, ale nawet jak ci nerwy puszczają, to nie dajesz tego po sobie poznać.